Jak co roku spotykamy się w Gdyni na konferencji Forum Wizja Rozwoju. Orlen jest bardzo aktywnym uczestnikiem tej konferencji już od wielu lat. Jesteśmy długoletnim sponsorem tej konferencji. W tym roku nawet mamy tytuł mecenasa konferencji. Gdynia to bardzo dynamicznie rozwijające się miasto. Przede wszystkim dla nas jest to miasto o ogromnym potencjale. Miasto, które może się stać portem inwestycyjnym dla morskiej energetyki wiatrowej. Morska energetyka wiatrowa dla P K N Orlen jest to strategiczny projekt. Zajmuje on szczególne miejsce w naszym planie rozwoju. Serdecznie Państwa zapraszam na konferencję Forum Wizja Rozwoju do Gdyni. Do Gdyni, miasta o ogromnym potencjale, do Gdyni, do miasta, które stanowi szczególną rolę w programie rozwoju P K N Orlen.